Kochany bracie, kochana siostro, nie wiem, jak żyjesz, nie wiem, kim jesteś. Nie znam Twojego serca, ale dzisiaj, tu i teraz chcę Cię zaprosić, abyś odpowiedział sobie na jedno pytanie, abyś odpowiedziała w sercu na jedno pytanie. Czy chcesz być szczęśliwy? Czy chcesz być szczęśliwa? Za czym? Za kim tęsknisz najbardziej? Czego pragniesz i czego potrzebujesz najbardziej? Kogo lub czego szukasz w tym czasie? Czy jest możliwe, aby być szczęśliwym tu i teraz? I jaka jest recepta na szczęście? Czy Jezus był szczęśliwy, żyjąc wśród ludzi na ziemi? Czy Maryja była szczęśliwa? Czy Józef był szczęśliwy? Odpowiedź jest jedna. Tak. Dlaczego? Jezusa pragnieniem było pełnić wolę Ojca i wypełnił ją i odkupił Ciebie i mnie. Otworzył nam bramy nieba.
Maryja we wszystkim wypełniła wolę Bożą. Józef był posłuszny i milczący. Jaka więc jest recepta na szczęście? Posłuszeństwo z miłością. Szczerą, prawdziwą miłością. Jeśli w Twoim sercu króluje Bóg, który jest miłością, którego kochasz, to od dzisiaj będziesz chciał, będziesz chciała być Mu posłuszna, posłuszny. A co to oznacza? Słowo Boże bardzo konkretnie mówi o szczęściu człowieka. Przeczytaj i rozważ w swoim sercu, czy ty tak żyjesz. Jezus przez życie mnie wiedzie, daje mi silne swe dłonie, kroczy przede mną na przodzie i drogę wskazuje mi wciąż. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym na zawsze. Jezus jest mym Zbawicielem. Zawsze chcę przebywać z Nim. On mnie obdarzył pokojem, duszę nieczułą poruszył, miłość i radość dał swoją i w serce nadzieję mi wlał. Jezus jest mym przyjacielem. Jezus jest obrońcą mym na zawsze. Jezus jest mym Zbawicielem. Zawsze chcę przebywać z Nim. Krzyża ciężkiego ramiona gniotły mu barki straszliwie. Potem za grzechy me skonał, bym wreszcie zbawienie mógł mieć. Jezus jest mym przyjacielem. Jezus jest obrońcą mym na zawsze. Jezus jest mym Zbawicielem. Zawsze chcę przebywać z Nim.
Chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, naczyniem, które byś używać mógł, chcę do Ciebie podobnym być. Chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, naczyniem, które byś używać mógł, chcę do Ciebie podobnym być. Chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, naczyniem, które byś używać mógł, chcę do Ciebie podobnym być. Chcę do Ciebie podobnym być. Chcę do Ciebie podobnym być. Kochany bracie, kochana siostro, przeczytałeś wskazówki z Pisma Świętego, aby być szczęśliwym. Czy je wykorzystasz, zależy od ciebie.
Może czas na to, by być szczęśliwym, żyjąc pełnią miłości w posłuszeństwie. A Bóg jest dobry, więc chce Twojego szczęścia dużo bardziej niż ktokolwiek inny. Zaufaj Mu. Zaufaj mi, ja będę Cię prowadził. Zaufaj mi, bo ja rozumiem Cię. Zaufaj mi, gdyż Ciebie nie zostawię. Zaufaj mi, Bóg do człowieka rzekł. Pokochaj mnie, to tak niewiele trzeba. Pokochaj mnie, miłością zdobądź świat. Pokochaj mnie, tak Boże serce śpiewa. Pokochaj mnie, bo Chrystus to Twój brat. Uśmiechnij się, bo słońce dziś dla Ciebie. Uśmiechnij się, dla Ciebie cały świat. Uśmiechnij się, bo kiedyś będziesz w niebie. Uśmiechnij się, Bóg Chrystus to Twój brat. Życzę nam wszystkim, abyśmy byli szczęśliwi już teraz, pełni Bożej obecności, a w naszych sercach niech króluje Boża miłość. A my z miłości bądźmy posłuszni, bo Bóg wie lepiej, jak nas poprowadzić i uczynić nas szczęśliwymi. Amen.